Dzień dobry, z nami przedstawiciel firmy STr, pan Zbigniew Cegla. Dzień dobry.
Kłaniam się, dzień dobry.
Pierwsze pytanie do pana Zbigniewa. Proszę opowiedzieć naszym słuchaczom o profilu działalności państwa firmy.
Historia STR to jest ponad 30 lat działalności na rynku, tak? Firma zaczęła działalność w latach 90., handlując i proponując rozwiązania inżynierskie dla przemysłu morskiego. Ponad 20 lat już produkujemy elementy. Zaczęło się rzeczywiście od przemysłu morskiego, ale w tej chwili działamy w różnych innych przemysłach, o którym w dalszej części opowiem. Tak powiedziawszy, ta cała nasza pasja inżynierska i zarazem umiejętność obsługi klienta powoduje to, że jesteśmy atrakcyjni i ciekawi dla naszych klientów. Obrabiamy na tą chwilę, bo można powiedzieć, że to jest główna działalność naszej firmy, obrabiamy różne rodzaje materiałów, przede wszystkim metalowych, czyli to jest gdzieś tam stal czarna, stal nierdzewna, ale jest także mosiądze, aluminium, a także trudne materiały obrabialne typu sterowe. Naszą pasją właśnie jest technologia i pomysł na obróbkę dla klientów poważnych, dużych korporacji na rynku zachodnim. I o tej części będę chciał opowiadać, choć z drugiej strony część morska to jest handel częściami i na statki zamiennymi, ale także do budowania statków. Wracając do tej części produkcyjnej, podstawową naszą rzeczą jest to, że opieramy się na wiedzy, na technologii i na naszych maszynach. Mamy ponad 60 maszyn w naszym parku maszynowym, w tym ponad 30 maszyn CNC, a na głównym wydziale do obróbki skrawaniem używamy już teraz 22 i zakontraktowane następnie są zakontraktowane dwie maszyny, więc używamy tak naprawdę ponad 20 maszyn, gdzie wykonujemy pracę właśnie dla naszych klientów. Są to prace dość dokładne, według rysunków, zleceń naszych klientów. Taką rzeczą, która spina nam całą firmę i to już jest jakby wsparcie tego, rzeczy, na które stawialiśmy, to jest system ERP. Opieramy się na SAP Business One. On nam integruje tak naprawdę sprawy handlowe, czyli procesu zamawiania, ofertowania, sprawy technologiczne, sprawy magazynowe i oczywiście potem rozliczenie z klientem. Ten system powoduje, że jesteśmy dynamiczni i sprawni, więc wykonujemy dość szybko zapotrzebowania naszych klientów. Trzeba powiedzieć, że pracujemy z naprawdę ważnymi i dużymi potentatami na rynku zachodnim. Ta część produkcyjna daje nam spory handicap.
Praktycznie jest główną działalnością naszej firmy. Należy podkreślić, że nasi klienci, którzy powodują, że musimy sprawnie i bardzo inteligentnie rozwijać nasze możliwości produkcyjne, w pewien sposób można powiedzieć, decydują o tym, w którym kierunku się rozwijamy, tak? Dywersyfikacja, która powoduje w pewnym sensie bezpieczeństwo nasze rynkowe, powoduje, że przygotowujemy różne aplikacje i różne rozwiązania. Nie mielibyśmy tej sprawności, gdybyśmy nie pracowali, powiedzmy, według systemu ISO, mamy kilka certyfikatów, nie pracowali na tym systemie już wspomnianym ERP, ale także wykorzystując nowoczesne laboratorium pomiarowe, wykorzystując wszelkie techniki połączone, można powiedzieć, w jakiejś dziedzinie z systemem przemysłu 4.0, gdzie łączymy elementy sterowania maszyn, kontrolingu i całego zarządzania organizacją jako procesami, tak?
Kolejne pytanie do Państwa. Jakimi innowacyjnymi produktami i usługami Państwa firma zdobywa rynek?
Tak jak już wspomniałem, naszą siłą jest technologia, umiejętność rozwiązywania problemów inżynierskich, aranżowanie technologii dla naszych klientów i zarazem sprawne, ergonomiczne i wysokoproduktywne wykonywanie produktów. Zaczynaliśmy od prostych produktów, to już jest ponad 20 lat naszej historii i z czasem, zdobywaniem doświadczenia wchodziliśmy na coraz trudniejsze rynki i pokazywaliśmy nasze możliwości. Zaczynaliśmy od elementów złącznych dla przemysłu morskiego, potem przeszliśmy dla przemysłu, aplikując rzeczy dla przemysłu chemicznego, następnie maszynowego. Kolejną rzeczą, którą teraz się mierzymy, są to elementy dla przemysłu spożywczego, a nawet farmaceutycznego. Podchodzimy także w różny sposób do rozwiązań przygotówki materiałów proponowanych dla naszych klientów, a mianowicie swego czasu wykonywaliśmy elementy głównie ciętki z blach, ewentualnie z wałków i tak dalej. W tej chwili są to odkuwki, tudzież inne, jeszcze trudniejsze materiały, które jesteśmy w stanie przygotować, aby rozwiązać problem. Musi to się mieścić w sprawach i ekonomicznych, ergonomicznych, jak powiedziałem, wykazując dużą produktywność. Jednym z takich procesów są elementy, które w ostatnim czasie przygotowujemy dla przemysłu spożywczego. Tu nasz główny technolog, pan Piotrek Bojko, przedstawi pokrótce, jak wyglądało przygotowanie i wykonanie takiego procesu.
Proces wdrożenia tych nowych elementów dla dużego odbiorcy właśnie branży spożywczej odbywał się prawie pół roku, trwał. Było to dużo etapów od wyceny możliwości naszych produkcyjnych poprzez wykonywanie wzorców, akceptację tych wzorców, a następnie weryfikacji.
Na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć, że wszystko się udało. Mamy bardzo stabilny proces produkcyjny. Elementy może nie są łatwe, ale to było dla nas duże wyzwanie. Osiągnęliśmy też nowe doświadczenie, jeśli chodzi o wykonanie wysokiej jakości powierzchni w tych detalach, które jest wymagane przez klienta. Dlatego też musieliśmy zasiągnąć w dużych firmach narzędziowych specjalne narzędzie, które nam pozwoliło to uzyskać i mamy z tym, że tak powiem, teraz spokój. Chciałbym pokazać ten element o wysokiej jakości powierzchni. Może będzie widać. Jest powierzchnia praktycznie lustrzana. Drugim jeszcze takim elementem, który nas pozwolił nam się rozwijać, to była zakup znakowarki laserowej, bo taki był wymóg klienta i taką znakowarkę posiadamy w firmie. I to też nam dało nowe możliwości produkcyjne.
Okej. Jak duża jest Państwa firma?
Obecnie firma liczy 130 osób, natomiast na początku było to kilkanaście osób. Z każdym rokiem firma ulegała zwiększeniu, aż do czasu obecnego, gdzie ma 130 osób. Główni nasi klienci to klienci zachodni, 99% naszego obrotu to jest eksport do krajów Unii Europejskiej i mało, troszeczkę poza.
Czy firma podejmuje działania, aby Wasze wyroby i usługi spełniały wyzwania czwartej rewolucji przemysłowej?
Tak, oczywiście my cały czas pracujemy już od kilku lat na to, żeby cyfrowo podejmować pewne działania. Tak jak wspomniałem, praktycznie proces mamy skonsolidowany w systemie ERP SAP Business One. Kolejne rzeczy, jakie dokładamy do niego, to jest taka aplikacja Process Force, która pozwala nam na śledzenie, można powiedzieć, bieżących działań na poszczególnych maszynach. My nie dość, że podajemy oczywiście nasze projekty, nasze rysunki na maszyny w ten sposób, to także jest w drugą stronę feedback, jak wygląda controlling, można powiedzieć, pracy tych maszyn. Mamy także zwrot informacji o całym układzie pracy, bo na maszynach CNC 22, na głównym wydziale CNC pracujemy na 3 zmiany, więc ta informacja, jak zeszło z nocy, jest bardzo, bardzo ważna. Kolejną rzeczą to po części stosujemy elementy związane właśnie maszyny z półautomatyzacją, czyli podajniki na centra tokarskie pionowe, na przykład typu CTV 250 firmy Engineering. Kolejnym krokiem, jaki chcemy robić, to jest automatyzacja procesów, także na maszynach bardziej konwencjonalnych, mianowicie CTX 420 czy Spinnera, gdzie manipulatory podawałyby poszczególne elementy.
Cały czas połączenie cyfryzacji, digitalizacji procesu, poprawianie procesu jako procesu produkcyjnego we współpracy z procesami takimi, które odbywają się na magazynie, czy innymi słowy przemieszczaniem elementów, to jest nasz konik i cały czas staramy się to poprawiać. Poza tym we współpracy tutaj z Zachodniopomorskim Uniwersytetem Technologicznym także rozpracowujemy pewne rzeczy właśnie związane ze śledzeniem procesu, ale także z poszczególnymi elementami, wyrobami takimi bardziej zaawansowanymi technologicznie. Mianowicie mamy ambicje poza częściami dla tych różnych przemysłów, które były wymienione, mamy ambicje zbudować coś więcej. Być może właśnie w tym roku pójdziemy w kierunku maszyn dużogabarytowych, gdzie mamy podpisany wspólny umowę intencyjną właśnie z Wydziałem Inżynierii Mechanicznej i Mechatroniki, a także zamyślamy tematy związane właśnie z tym nadzorem procesu w opartym o systemy Fanuca. To jest mniej więcej nasz wkład w ten rozwój przemysłu 4.0, gdzie tworzymy także biuro rozwoju. W tej chwili zaszyte, można powiedzieć, tą wiedzę mamy w dziale technologii rozwoju i kooperacji, ale chcemy to oddzielnie, że tak powiem, rozbudowywać, aby iść dynamicznie do przodu.
Okej, tutaj zauważyłam taki gadżet, czy to również jest od panów z firmy?
Tak,
Jak to zostało wykonane?
to jest akurat metodą właśnie druku 3D wykonane. Także i te elementy, i te elementy akurat na 30-lecie zrobione właśnie w ten sposób, że z tym się identyfikujemy.
Dość znane.
Jeszcze takiej maszyny nie posiadamy, aczkolwiek gdzieś kiedyś być może coś takiego zrobimy.
Tu mamy druk 3D.
To kupiliśmy w kooperacji, tak?
A tutaj?
Tu są elementy wykonywane na naszych centrach frezerskich. O takie właśnie symulujące troszeczkę naszą nazwę i także kołnierz, było to sprzed kilku lat, aczkolwiek fajnie się prezentuje, więc cały czas gdzieś te elemenciki mamy.
Okej. Czy współpracują Państwo z ośrodkami naukowymi?
Oczywiście współpracujemy przede wszystkim z Zachodniopomorskim Uniwersytetem Technologicznym. Mamy także w naszej kooperacji Uniwersytet Szczeciński, akurat klaster Metalika. Natomiast wrócę tutaj do ZUT-u, to przede wszystkim Wydział Inżynierii Mechanicznej i Mechatroniki. Przede wszystkim są to prace związane z edukacją i organizowaniem praktyk dla studentów. Były takie lata, 17-18 rok, 2017-18, gdzie mieliśmy nawet 15-18 studentów w czasie wakacji na praktykach. Pracowali w różnych układach, bo pracowali bezpośrednio na maszynach, pracowali także w logistyce i pracowali w organizacji produkcji właśnie. Także to jest bardzo ścisła współpraca, udaje nam się ta współpraca. Epidemia w tamtym roku troszeczkę nam w tym przeszkodziła, aczkolwiek w tym roku pojawili się studenci i dalej kontynuowaliśmy takie prace. Poza tym to, co już wcześniej wspomniałem, ściśle współpracujemy z wydziałem w kontekście innowacyjnych rozwiązań. Między innymi to, co już wspomniałem, tematy związane z maszyną, być może do obróbki wielkogabarytowych elementów, czy nadzór i kontrolę produkcji. Trzeba także wspomnieć o innych tematach, które nam się pojawiają, które wynikają jakby z bieżących czasami rozmów i potrzeb, które wynikają od klientów. Takim przykładem jest na przykład sprawa związana z badaniem czystości. Tu akurat z wydziałem i z katedrą materiałoznawstwa przeprowadziliśmy procedury i badamy czystość naszych wyrobów, co było wymaganiem naszych klientów i akurat w ten sposób realizujemy, nie wysyłamy tego, gdzie mieliśmy propozycję do Lipska lub Drezna badać tą czystość, tylko wykonujemy to u nas na wydziale. Jest procedura zaakceptowana, co jakiś czas nam się powtarza i to jest taka właśnie komercyjna, można powiedzieć, już współpraca, bo opłaca się w dwie strony, a produkt, można powiedzieć, ostatecznie zostaje w Polsce po prostu, a klient po prostu kupuje za granicą.
Okej, to czego Wam życzyć wobec tego? Jak to same sukcesy?
O, sukces. To <laughs> sukcesy to jest przede wszystkim, znaczy sukcesem będzie dalszy rozwój, pozyskiwanie nowych klientów, mimo że w tej chwili jesteśmy tym nasyceni. Myślę, że rozwój inżynierski i wspaniałego też zespołu, który do tej pory mamy, żeby on się rozbudowywał, ponieważ na zasobach ludzkich i na ludziach po prostu budujemy tą firmę. De facto, tak jak już kolega wspomniał, jest 130 osób, w tym naprawdę spora kadra inżynierska, techniczna, która powoduje, że jesteśmy tak dynamiczni i elastyczni dla naszych klientów. Dynamika polega na tym, że my naprawdę jesteśmy w stanie w krótkim czasie wypełnić oczekiwania naszych klientów. Mamy taką dobę, że skróciły się łańcuchy dostaw, wielu europejskich kontrahentów skraca, powiedzmy, zapotrzebowania swoje na rynek europejski, nie z Azji i tak dalej. My znajdujemy się cały czas i konkurujemy na tym rynku między rynkiem azjatyckim a zachodniej Europy. Także akurat to daje nam totalną szansę i dynamikę rozwoju, żebyśmy jeszcze podjęli kolejne wyzwania. Więc myślę, że kolejnych ciekawych wyzwań, spokojnego, statecznego, ale też, że tak powiem, statecznych wyzwań.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Pan Zbigniew Cenkier z firmy STR.
Dziękuję bardzo.